Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved dotyczącym nowego update'u, e, czyli dwieście czterdzieści. Dzisiaj będziemy oswajać sobie tego, tą salamandrę, nie pamiętam tej nazwy, wiecie, sorki, ale one, te nazwy takie trochę jest dziwne są, jak już będę miał oswojone, to wtedy e, sobie przypomnę. No i będzie dzisiaj oswajanie pasywne, myślę, że może być troszkę trudniejsze to oswajanie, ale zobaczymy. Jest to taki gatunek, który będziemy oswajać pasywnie i będziemy do tego potrzebować bug repellanta, czyli tego środka na robale. I dodatkowo też zgniłe mięso będzie potrzebne i można też użyć, nie pamiętam jak się nazywa, jest taki, jak to się nazywa? Broch, coś takiego, kurczę, no nie pamiętam. I to chyba dzięki temu szybciej się oswaja i bardziej efektywnie. Będziemy potrzebować też siodło, siodło dość drogie, trzydzieści pięć obsydianu, trzydzieści metalu. Robimy sobie te siodło od razu. Weźmiemy je ze sobą, żeby oswoić. Od razu i od razu wypróbować tego dinozaura. Mam też bug repellent, mam już wszystko przygotowane. Wystarczy tylko znaleźć tę, tą kreaturę, te stworzenie obrzydliwe. No i zobaczymy, jak ono działa, jak się tym jeździ, jak to strzela tym jadem fajnie, bo to chyba będzie fajne. E, także dajcie mi chwilkę, ja poszukam i zaraz do Was wrócę, chociaż możemy, może od razu się uda znaleźć. Szukajcie na terenach bagiennych. Ona powinna występować. Ja teraz sobie polecę tutaj na tą drugą stronę. Wtedy byliśmy tam, to teraz zobaczymy, czy tutaj jest. Myślę, że tam jest taka fajna miejscówka, gdzie myślę będzie w miarę spokojnie można było, będzie go oswajać. Go, ją, zobaczymy, co to będzie. Polećmy sobie na tą drugą stronę, zobaczmy też moją starą miejscówkę na bazę. Legendarną już zresztą. Ja polecam też użyć, oprócz tego, że używamy bug repellanta, Ghillie Armor, tak żeby te dinozaury nas tam nie wyczuwały za specjalnie. Polecam też zabudować tą salamandrę, jeżeli jest taka możliwość. Mam cztery bolasy, więc zobaczymy, czy te bolasy zadziałają na nią, czy można ją złapać. O, zobaczmy, czy... Ciekawe, czy goryla można złapać. Ale mam cztery tylko na sobie. Chociaż bym mógł w sumie zbudować nowe. No to jak jeszcze goryla, goryla zobaczymy, to dobra, niech będzie.
O, goryl nie. Goryl nie lubi być złapany. <laughs> Dobra, to chodźmy dalej. Ale ogólnie te bolasy fajne są. One są bardziej przydatne chyba dla osób właśnie na małych levelach, ale myślę, że można znaleźć kilka rozwiązań tych, tych bolasów. Czy to jest Ankilo, tak? Tam jest Ankilo. Tu już się zaczynają te bagna, więc już myślę, że można szukać. T-Rexy dobierają się do Bronka. Ja bym szukał gdzieś tutaj. Miałbym nadzieję, że tutaj coś będzie. Może zaraz, jeśli coś zginie, to się odrodzi. A może tutaj na środku będzie. No to jest taka miejscówka. Ja tutaj kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, z kolegą oswajałem Dimorphodona. No i to oswajanie no nie było zbyt łatwe, bo tutaj co chwila nas coś atakowało. To była, to był Saigon. Tutaj nie radzę oswajać. Jeżeli znajdziecie, to naprawdę będzie trudno. Naprawdę będzie trudno. Chociaż może jeszcze bug repellent jak się użyje, to, to będzie łatwiej. No dobra, wiecie co, bo te szukanie może mi trochę zająć, tym bardziej, że ona węża przypomina, więc zaraz do was wrócę. Słuchajcie, znalazłem ją. Jest w takim miejscu, wydaje mi się całkiem niezły, to jest tutaj ten środek. I to jest taka wysepka i tutaj chyba nic dookoła nie ma, więc spróbuję ją oswoić z tego miejsca Pteranodona. A, dobra, najpierw może wybijmy to, co jest tutaj. Pteranodona zostawimy trochę dalej. O kurde, czemu tak głośno? Boże, aż się wystraszyłem, bo jakiś strasznie głośny dźwięk był. Holy shit. Pteranodona zostawię tutaj nieco dalej. Gdzie ona jest? No i... A jest, dobra, jest, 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 jest. Bo on będzie, ona będzie atakować chyba tego Pterasa. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest jedna miejscowa, czekajcie, a zobaczmy, czy ona będzie go atakowała. Może nie atakują Pteranodonu. O, tak, atakują. Kurczę, no to nie wiem. Jakby się boję go zostawić po prostu, co nie? Wiecie o co chodzi. No ale dobra, zostawimy go. I teraz tak. Wezmę karabin, ale... Dobra, nie, może najlepiej gołe pięści, bo jeszcze niechcący użyję. Gili Armor, Bug Repellent. I tak, do oswojenia pamiętajcie, musicie mieć zgniłe mięso w e, najdalszym slocie po prawej stronie. Ona pływa też, patrzcie. W najdalszym slocie po prawej stronie, e, czyli to jest slot numer zero. Dobra, gdzie ona po, po, poleciała? Popłynęła. Kurde, nie wiedziałem, że to pływa. O Jezu.
Dlatego się właśnie myślałem, że ona zbagowana na tej wyspie i nie może z niej wyjść, dlatego tak myślałem, że to taki dobry pomysł będzie. A, to dupa. O kurde, coś mnie goni. Pewnie piranie. A ty hamidło jedne! Ożeż ty! No to nie takie głupie te stworzenie. Wiecie co? Ja się tutaj zatrzymam. A to kurde, szuja. Prawie mi go zabiła. Tak właśnie myślałem, że ona bo tego pteranodona mogła. Hmm. Atakuje mnie? Nie, atakuje pteranodona. Cholera. Duży zasięg ma skubana. Sporawy, naprawdę sporawy. Wiecie co, ja muszę ulecieć w górę, żeby ona zgubiła agro. Bo jak ona ma agro, chyba już starczy. No i gdzie, gdzie ja byłem? Tutaj. Bo jak ona trzyma te agro, to, to się po prostu źle skończy. Tam jest, dobra, widzę ją. Dobre miejsce. Mam nadzieję, że nie może stamtąd wyjść. Może, może nie może. Może nie może. Tylko żeby ona mnie nie zaatakowała z kolei. Takie kurczę to oswajanie, powiem wam, ryzykowne. Atakuje mnie? Czy po prostu się przemieszcza? Kurde, no i nie wiem. Chyba pteranodona, wiecie? Tak jest, pluję już do niego. A ja karmić chcę ją. Jak cię nakarmić? Może nie może nic atakować, kurde, a może jednak trzeba ją uśpić. Hmm. Wiecie co, przez tego pteranodona tu będzie lipa. Bo mam te mięso w tym slocie, w którym powinienem mieć. A nic teraz nie było takiej możliwości, żeby użyć. Może nie można podczas ataku, wiecie? Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tam pływa na dole. I w ogóle ma duży bardzo zasięg wykrywalnia. Bardzo z dalekiej odległości wykrywa. A już to trochę czasu trwa, kurde, to jest głupota. Ale mnie nie atakowała. O, jest. O ty cholera.
O kurde, chyba za blisko podszedłem. Ale dobra, tamten timing poszedł, nie? No i co? Nie wiem, ile czasu teraz trzeba czekać, wiecie. O, uważaj, pteranodonie, bo ona strzela. No i nie wiem, czy ona chyba musi zgubić agro, wiecie? Chyba tak, muszę odlecieć. Zgubić agro i wtedy znowu. No, takie to oswajanie ciężkie, wam powiem. Jest tutaj... O, man, to teraz nie wiem, co ja mam zrobić. Ci co, ona się tak wspięła? Czy ona nie żyje? Kurde, no i teraz chyba znowu jest lipa. Nie mogę jej nakarmić. O kurde, jestem zatruty. O fuck. Przez to, że jest... Nie, nie, no kurde, to jest lipa, bo trzeba, jak jeżeli się ją oswaja, no to trzeba w takim razie ją oswajać, kurna... No nie wiem, trzeba tu przyjść, bo ten pteranodon mi wszystko psuje, całą... Całe to oswajanie, no. No i gdzie ona znowu polazła? O Boże, ale denerwujące. Na oficjalnym serwerze to ja już bym się tak zdenerwował, bo to wolno w ogóle idzie, nie? I już pewnie straciła dużo. O kurna, no gdzie jest? What the fuck? O i to nie, nie ma jej. O Boże, o jest, dobra. Może nie zauważy tutaj tego pteranodona, jak go zaparkuję.
Jest. Nie mogę jej nakarmić. O, jest. O, i mamy oswojoną. Zajebiście. Arthropluera. Jak ją nazywamy? Salamandra. Salamander. Salamander. Gdzie jest salamander? Chodź, salamander. Nakładamy na ciebie siodło. Najpierw zajmijmy się pteranodonem, żeby on mi tutaj... E, nikt go tutaj nie zjadł. E, damy sobie gammę może większą, bo się robi ciemno. Mamy siodło zrobione, więc wszystko git. sto dziewiętnasty level. E, zakładamy siodło na pana Salamandra. dwa tysiące czterysta życia, pięćset staminy, trzy tysiące dwieście fooda, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem kapa. To bardzo mało. To bardzo mało, bo ona nie przewozi tutaj nic w zasadzie oprócz tego człowieka. Melee damage dwieście trzydzieści jeden. Odgłos wydaje niefajny bardzo. Jest spora, ale jestem przeciążony. <laughs> Dobra, niech będzie. Teraz. No też jeszcze, jeszcze trochę jestem przeciążony. Damy gamma cztery. Jeszcze trochę jestem przeciążony. Co ja mogę ci oddać? Weź to. Weź to. No i dobra, starczy. Dobra, już jest git. Wolna, bardzo wolna na lądzie. Nie wiem jak w wodzie, zaraz sprawdzimy. Najpierw może tak, najpierw dobra, najpierw ataki. W ogóle tak śmiesznie bokiem chodzi. Atak podstawowy, gryzienie. Lewy przycisk myszy, ona pluje tym czymś. Chyba przed siebie, nie jestem pewny. Chyba tam, gdzie celujemy. Atak pod C nie ma, czyli mamy dwa ataki, te gryzienie i te plucie. Tam, gdzie się patrzymy. Dobra, teraz wchodzimy do wody. Ale dalej jest wolna. W wodzie też jest wolna. To jest jakby maksymalny speed, nie jest przeciążona. W wodzie, w wodzie też może pluć tym kwasem. Zobaczmy, jak atakuje te piranie na przykład.
Tak dupa, bo nic nie widać. Też przez to, że jest ta gama większa, wiadomo. Hmm, no nie wiem, wiecie co? Ciężko jest ogólnie. Ona nie jest jakaś taka mocna, dziwna. No ona chyba służy tylko do tego, że jak na wasz przeciwnik, a w zasadzie każdy wasz przeciwnik, ludzki ma pancerz, no to ona po prostu ten pancerz mu tak jakby zdejmuje, tak? No nie wiem, zobaczmy na tym paracerze. Ja jakoś nie jestem przekonany, szczególnie dlatego, że jest taka wolna, taka naprawdę bardzo, bardzo wolna. Ale może strach się do niej zbliżyć trochę, no bo ona też zatruwa. Duży torpor daje. To jeszcze sprawdzę, jaki ma level. Dziesiąty. No to dobra, to sprawdzamy. Ale tak ona pluje tak trochę średnio. Ale ogólnie te, wydaje mi się, że ona stara się jakby zaznaczyć ten cel, ale ona też przed siebie pluje. No ale patrzcie, jak ktoś zachodzi na plecy, to, to nie można już tego plunąć, nie? Oj, teraz. Nie, no to jest jakiś zły system, słuchajcie. Totalnie z dupy to jest. Ona się w ogóle nie obkręca. Ona nie jest w stanie przekręcić się. Dobra, teraz tak może będzie dobrze. Chcę zobaczyć, czy uśpię go samym tym pluciem, ale chyba nie. Chyba raczej damage. Ale możemy dobić z daleka chyba. Znaczy to też nie możemy, bo to dale- bo to blisko strzela. No wiecie co, powiem wam, że jestem zawiedziony. Zaraz jeszcze dalej spróbujemy, tylko niech ta noc może już minie. Dobra, mamy tu jeszcze krokodyla, przyszedł, ale nie wiem czemu idzie sobie. Bo krokodyl też w sumie musi obrócić. No i patrzcie, no nie trafia. Moim zdaniem... Nie wiem czemu on poszedł. Aha, wiem czemu. Wiem czemu on poszedł, bo one służą... Właśnie nie wiedziałem do końca czemu tak to było napisane. Czyli one odstraszają, odstraszają inne predatory, innych predatorów, czyli inne mięsożerne zwierzęta są odstraszane przez tego, czyli no dobra, to jest fajne w sumie, bo on nas nie zaatakuje chyba jakiś tam raptor. To teraz w takim razie trzeba szukać <laughs> chyba raptora i zobaczyć, jak to działa, ale to już pozostawię wam, bo mi ogólnie się nie podoba, tym bardziej, że nie da się wycelować tym czymś. Powinien być jakiś celownik, coś takiego, a tutaj po prostu tego, tego nie ma. Mamy po prostu takiego skorupiaka.
który jest w zasadzie dość, dość spory. Czekajcie, my sobie zrobimy jeszcze foteczkę z nim. Dawaj foteczkę. Wygląda, <laughs> wygląda tak nawet całkiem fajnie. Tak nie wygląda na jakiegoś bardzo groźnego. Wygląda jak taki koleżka całkiem, całkiem spoko. No i w dzisiejszym odcinku już wszystko trochę się zawiodłem. Zobaczymy, w następnym odcinku nagramy jeszcze kolejnego zwierzaka. Myślę, że oni go poprawią jeszcze i on po prostu będzie lepszy w późniejszym czasie. Straszne odgłosy wydaje. Dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, skomentujcie, jak wam się podoba pan Salamander, czy uważacie, że jest spoko. Możecie też, też nazwę podać i powiedzcie, co chcecie w następnym odcinku zobaczyć. Jeżeli jesteście nowi na kanale, to zachęcam was do subskrypcji. Dzisiaj to wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!